Nie no, żeby był jeden dzień spokoju chociaż. Jeden dzień.
Ja nie idę tam.
Ktoś znowu wali w drzwi. Tak, w skrócie.
Wiesz, kto tam stoi? On mi zapukał.
Kto tak puka w ogóle?
No, nasz kolega.
Jaki nasz kolega?
Policjant.
<laughs> Nie, tylko nie on.
Tak. Właśnie on. Idź mu otwórz, ja go nie chcę widzieć na oczy nawet.
Ale zanim przejdziemy dalej, to pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał wraz z dzwonkiem, a dzięki temu nie ominie Was żaden następny film. I oczywiście po wbiciu 30 tysięcy lajków odblokowuje się następna część. Dlatego zostawcie łapkę i zaobserwujcie Instagramy Mila i Mai, a my przechodzimy dalej.
O, to mi się przyda.
Wiem, gdzie jest włamywacz. Zbieracie się, jedziemy. Ten strażnik mnie doprowadził. Serio wam mówię, widziałem go na oczy.
Ty, on już totalnie zwariował.
No serio.
Dobra.
Ej, czemu ty wchodzisz do mojego domu w ogóle bez pozwolenia?
Dobra, nie miesza z tym, szykuj się. Nie mamy czasu.
Wyjdź. Wyjdź, czubku.
Nie.
I ja nie mogę.
Dobra, zostawcie tego psa, jedziemy, nie ma czasu.
Stróż, anioł stróż go doprowadził na miejsce, do włamywacza, czaisz to?
No serio, z wózkiem tak szedł, w końcu szedł, szedł, aż normalnie z włamywaczem nagle gadał. Śpiewał też mu.
Dobra, chodź, Wiesiu.
Dobra, dawajcie, dawajcie, nie ma czasu. No i coś...
To pa, my nie mamy czasu na takich czubków. To jest nienormalne.
Czemu on wszedł w ogóle nam do domu?
No nie wiem, może go wyprowadzisz.
A macie może kawy?
Nie mamy.
<laughs> Ty go chyba
No.
Idź go wyprowadź, albo...
O, i cukierki, to do kawki będzie przynajmniej.
To jest kalendarz adwentowy.
Opa, podjeżdża se autem w ogóle jak do siebie, przed drzwi nam.
Tak, to będą cukierki do kawki. Kawy w ogóle nie pijecie. Dobra, zbierajcie się, bo nie ma czasu.
Weź go wyprowadzisz?
A, i właśnie, macie ten safe? Macie ten safe? Bo tam są lokalizacje.
Nie mamy.
Jak? Leży tam.
No to se po niego idź i wyjdź.
A co ja? Już ja nie jestem u siebie, ja jestem w gościach.
Nie jest u siebie, ale że jak żaba na liściu.
Żeby być gościem, to trzeba być zaproszonym najpierw.
A propos, możecie dać coś do picia.
Nie, no to ty też w to nie wierzysz.
Ja mam dzisiaj odpoczynek.
Ja też dzisiaj wolne mamy.
No to wolne, jak macie akurat wolne, to jedziemy.
Nie, to jednak jestem zajęty.
No to jak jesteś zajęty, to będziesz miał co robić.
Jak chcesz, to idź po ten safe i możesz sobie go w zasadzie wziąć, bo...
Ale ja jestem w gościach, ja nie mogę się wpraszać i chodzić sobie po domu jak...
Dobra, to cię wypuszczę. My tego sejfu nawet nie chcemy, także na spokojnie możesz go sobie wziąć.
Zamknij go, zamknij go! Zamknij go!
Zamknięty.
Zasłoń rolety.
<laughs> Jakiś debil.
On jest chory psychicznie. A mogłam nie sprzątać tych gówien, co tam były.
Ale wychodzi na to, że może rzeczywiście coś ważnego jest w tym sejfie.
No ale jak tam były tylko karteczki przecież.
No ale może te karteczki coś znaczą, bo jak mu na tym zależy, żeby się tam dostać. Patrz, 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 patrz. Już prawie się dostał. O, dostał się. Wszystko z błota. Ile ten sejf tam na dworze leżał?
Kurde, długo.
Uff. No nie, no znowu puka.
Zresztą nam zaraz balkon rozwali.
To jest, nie wiem, naprawdę.
Weź mu, nie.
Może to trzeba serio zadzwonić po normalną policję.
No ja mówię, nie otwieraj mu, zasłoń rolety i chodź, idziemy.
Nie no już go wpuszczę, bo jest na naszym podwórku.
Lepiej na podwórku niż w domu.
No i zajebiście, tak go trzymaliście, że wszystkie kartki są rozwodnione.
Ty debilu, zakopałeś go w wodzie.
Ale był szczelny wtedy!
Nie.
Sejf był szczelny w wodzie. Ty to słyszysz?
Ech.
Jest przeciwpancerny niby, ale woda go pokonuje.
No jakby był pancerny, to byśmy go nie rozwalili kilofem.
<laughs>
Tak mi się wydaje.
A co się w ogóle wczoraj stało z autem?
No.
Dlaczego był alarm? Dlaczego pojechałeś?
Bo pan strażnik próbował wejść do środka.
Próbował wejść do środka i dlatego już nie wróciłeś, tak? I sobie pojechałeś i nas zostawiłeś.
To bo jeszcze by auto zabrał. No a co miałem zrobić innego?
Nie no, tego słyszysz? On nas zostawił?
Ja go nie słucham nawet. Ja się zajęłam czymś innym, ty se z nim gadaj. Może kiedyś pójdzie sobie stąd, nie wiem.
Ale to dobra, to wiemy, gdzie jest włamywacz, tak?
No.
Ciekawe.
I zaprowadził cię do tego anioł stróż.
<laughs> Nie, pan strażnik.
A pan strażnik? Wcześniej był chyba stróż, teraz strażnik.
A.
A ja już nie wiem, kto cię tam zaprowadził.
<laughs> Powiem ci tak, ja też nie rozumiem tego uniwersum, ale widziałem go na oczy. To była ta sama osoba, więc na pewno to on.
Ty myślisz, że on coś brał?
Ja już to wiem nie od dziś. My nawet nigdy nie sprawdziliśmy, czy to jest prawdziwy policjant. Zacznijmy od tego.
No proszę się wylegitymować.
Macie może coś do picia?
Już pytałeś, nie mamy.
A może jedna?
Nie.
My w ogóle wczoraj w tej szopie, jak nas oczywiście zostawiłeś, znaleźliśmy skrzynię.
To pokaż.
Nie wiem, gdzie ona jest w zasadzie, ale była pusta już.
To składnik poszedł.
Dalej o składnikach, o wszystkim. Ja nie wiem. Dobra, to jedziemy gdzieś tam, nie wiem, do włamywacza.
No, ja czekam. W sumie nawet mnie nie ugościliście.
Sam się ugościłeś.
No nie do końca.
Dawaj, Maja. Ubieraj się i jedziemy. Nie ty, Toti. Dobra, możemy jechać, ale ja prowadzę, bo ty nie potrafisz.
A dlaczego? Jakoś tu dotarłem.
Jakoś tak, ale ja bym chciał jakoś przeżyć, dlatego dawaj kluczyki.
Ja siedzę z przodu.
Zapomnij!
Każdy ma jakieś życzenia.
Jak nie, to ja nie jadę. Ja się z tyłu czuję niebezpiecznie.
Dobra, gdzie ja mam jakąś bluzę?
W dupie.
<laughs> Patrz, co on robi psu.
Weź, Wiesiu!
Policyjny pies.
No, będzie naprawdę ciekawie. Jak my gdzieś w ogóle chcemy dojechać, jak tutaj nie ma paliwa?
No to trzeba będzie na stację podjechać, co nie?
To czemu nie podjechałeś wcześniej?
Bo macie pieniądze.
A, no.
No, chcieliście jechać, no to wiecie, no.
<laughs>
To ty do nas przyjechałeś i nam się kazałeś umierać.
Ale kto mówił, że moim autem?
Chcieliśmy jechać.
Służbowym autem.
Aha, ale w naszym aucie też jest nasze paliwo.
Ale może macie więcej.
No ale dalej to jest nasze.
A nie mówili ci w przedszkolu, że trzeba się dzielić?
Nie, akurat nie.
No to trzeba się dzielić, no.
To dzięki za informację.
No i możemy podjechać na stację.
Ziutek.
Oczywiście ja jestem bez pieniędzy i możecie mi kupić jeszcze coś do picia. I w sumie to bym coś przegryzł jeszcze.
Ech.
No co, no na głodnego to wiecie, to niefajna praca.
No to trudno, to będzie dzisiaj niefajna praca.
Ja mówiłem, że on żebrał o to jedzenie u nas pod chatą.
Tak, to było on na 100%.
Nieprawda.
On całe życie głodny chodzi. W sumie w międzyczasie, jak już i tak jedziemy, to chciałbym wam przypomnieć o naszym świątecznym, limitowanym dropie na naszej stronie mmspace.pl. Z racji, że jest to limitowany drop, to tak jak mówiłem wam na poprzednich filmach, trochę działa to na zasadzie, że po prostu kto pierwszy, ten lepszy. Jak możecie zobaczyć po stronie, dość sporo rzeczy już nie ma, ponieważ wyprzedały się wszystkie główne boksy, wyprzedały się totalnie jedne rodzaje bluz, więc zostają tylko mini boksy, magnesy i bluzy Space. I jeśli planujecie kupić coś z naszego sklepu, to jest po prostu na to idealny moment, ponieważ może być tak, że po prostu jutro sobie wejdziecie na nasz sklep i już nic na tym sklepie nie znajdziecie, ponieważ wszystko się wyprzeda.
A na dodatek wszystkie zamówienia, które zostaną złożone do końca 17 grudnia, zostaną do Was dostarczone jeszcze przed świętami, także możecie zrobić sobie albo komuś fajny prezent pod choinkę.
Także link do strony macie w opisie oczywiście oraz w przypiętym komentarzu. Pamiętajcie również, że do każdego zamówienia w danej kwocie dorzucamy pewne gratisy, które możecie zobaczyć po prostu w zakładce promocja. Także możecie dostać zdjęcie z naszym autografem, możecie dostać krówki z naszego sklepu, możecie dostać losową rzecz na przykład z poprzedniego dropu, a możecie też dostać świąteczny plan lekcji do wydrukowania. Także rzeczy jest naprawdę sporo i są to po prostu gratisy, które dorzucamy w zamian za to, że kupujecie rzeczy na naszym sklepie. Także bardzo serdecznie zapraszam was do robienia zakupów, a my jedziemy na stację i widzimy się na stacji.
Ej, mieliście mnie wysadzić przed stacją, ja tu się nie mogę pokazywać.
Na drodze cię mieliśmy wysadzić,
Myślicie? Nie wiem, przed stacją może, co?
ale my za to nie płacimy.
Kto?
No ty!
Nie?
Czyje auto?
Firmowe. Czyli ani moje, ani wasze.
No to niech firma ci płaci.
No to sobie zadzwońcie. Ja nie płacę. Ja się muszę tu jakoś skitrać.
Skitrać się musi.
A prawie cię nie widać.
No sorry, no jak dwie księżniczki sobie z przodu leżą prawie na siedzeniach, to już nie moja wina.
Ja nie wiem, czemu my w ogóle podjeżdżamy na stację i czemu on się chowa z tyłu.
Ja też nie wiem, ale...
Ale zatankujcie.
Ziutek tankuje.
Nie wiem, zatankowałem mu za 5 dych, idź zapłacić i tyle.
Patrzcie, co mam.
To dla mnie?
Chrupki. Nie, dla mnie i dla Ziutka.
No to ja też chcę.
Nie.
Tak.
Patrz, jakie dobre. Zrobiłam to specjalnie.
Ja też. Dobra, ty weź mnie lepiej kieruj, gdzie my mamy jechać. Za 5 dych ci zatankowałem.
Jedź prosto.
A daleko to?
Kawałek.
Kawałek. Także powinieneś podziękować za to, że zatankowaliśmy ci za 5 dych.
Nie moje auto, nie moje paliwo, więc nie będę dziękował.
Dobra, to zanim ci je damy, to ci wyjeździmy do zera.
Nie? Ja już muszę wrócić do swojego domu? Logiczne?
Ciężki przypadek nam się trafił.
Nie?
Aha. Ale mam dobre chrupki. Mam.
Aha.
Ja też chcę chrupka, co nie?
<laughs> Ja nie wiem, on...
Zaraz mu wybiję zęby.
Próbuj szczęścia.
Ale złodziej, co?
Tak.
Trzymaj.
On kradnie nam wszystko.
Teraz mi oddał, jak on tam łapy brudne wsadzał i mam co teraz jeść?
Nie chcesz, to oddaj.
O Boże.
To masz.
Dzięki.
Ja widzisz, jaki to jest dziad? Ja nie wiem dalej, czemu my z nim jeździmy.
Ja sam nie wiem, co tu się dzieje trochę. No ale dobra, no gdzieś jedziemy, tak?
To włamywacza.
Do włamywacza.
Dopiero co gadałeś, że my jesteśmy chorzy, że nie ma żadnego włamywacza, a teraz sam nas do niego ciągniesz.
A jak zobaczyłem, co tam się dzieje, to uwierzyłem. Ale miałeś rację, dobre chrupki. Dzięki.
Super.
Dobra, weź tego wieśniaka, nie nagrywaj. Zobaczymy, co będzie na miejscu, o ile coś będzie. Bo on jest jakiś...
Sam jesteś wieśniakiem. Skup się na kierowaniu.
Dobra, to widzimy się na miejscu, o ile gdziekolwiek dojedziemy.
Rozumiem, że to jest to, tak?
Po lokalizacji wynosi, że tak. Nie wygląda to za ciekawie.
Przecież to są jakieś ruiny totalne.
No.
Ja pierdzielę.
Gdzie my w ogóle jesteśmy? Asu.
Nie wiem, może tutaj się zatrzymam, bo tu jest chyba jakieś wejście.
No to my cię podwieźliśmy, idź.
Nie, sam nie idę.
Siema, jak coś znajdziesz, to wołaj, nie?
Nie, idziecie ze mną.
Dobra, chodź, bo zaraz będzie noc, a on sam nie pójdzie, bo jest obsrany. Ty masz w ogóle jakiś plan?
No powiem ci, że mam jeden plan. Jak będzie tu włamywacz, to się przebiorę za psychola tego i spróbuję z nim porozmawiać. W jakiś sposób.
Okej, czyli po prostu będzie znowu sobą.
No to bierz te ciuchy i dawaj, bo ja tutaj w nocy nie chcę siedzieć. Wziąłeś?
Ta, czekaj, ta, trzeba schować to do kieszeni na razie.
Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Gdzie my w ogóle idziemy? Teren monitorowany całodobowo.
Popatrzcie, jak to tutaj wygląda.
Tutaj jest dosłownie wszystko.
Nie wygląda to za ciekawie.
I my na takim dużym terenie mielibyśmy znaleźć jakąś ampułkę, tak?
No,
Która pewnie jest taka.
Priorytetem jest raczej chyba włamywacz, co nie?
no to go szukaj, co nie?
Gdzieś stare, popalone auta. Tutaj w ogóle w aucie jest wanna. Chciałaś zawsze wejść na auto?
Nie chciałam zawsze, ale teraz chciałam.
A może chciałabyś się wykąpać w wannie? Z czymś czarnym w środku. Wolę nie wnikać, co to może być.
Ja też.
Gorzej jak na przykład ta ampułka będzie w takim miejscu, gdzie, nie wiem, będzie trzeba wejść do wody czy coś.
Powodzenia w szukaniu.
Nie wiem, wszędzie musimy iść środkiem przez chaszcze. Tu jest jakaś dziura w ogóle. Trzeba iść naokoło. Ała. Kurde, zaczepiłem się o drzewo. Pomocy. Te drzewa są jakieś inne.
Czemu idziecie beze mnie? Zwolnij.
Siurek.
Sam jesteś siurek.
Siurek, a nie siurek. Ile tutaj jest opon? Patrz! Jo! Sarna tam była, ale się zesrałem. Że ktoś na mnie biegnie. Wchodzę tutaj, a tam sarna. Nie wiem, czy ja to nagrałem, ale ja się boję. O kurde. Dobra, właśnie przeżyłem zawał teraz. O kurde. Nie wiem w ogóle, co to by mogło być. To wygląda jak jakaś stodoła może?
Ta stodoła.
Nie do końca.
Chociaż te filary tutaj na środku nie pasują.
Nic tu nie pasuje.
Dobra, możemy zejść na dół i zobaczyć, co tam jest. Dobrze, że policjant wziął ze sobą jakąś broń.
Nie maruś, tylko chodź.
Ej, Jutek!
O! No nie no, zapomniałem o niej. Chodź. No co?
No weź mnie.
<laughs> Co weź mnie? Chodź tu.
Nie ciąg mnie.
No, daj rękę i skacz. <laughs> O kurde, uważaj, bo tu jest ślisko.
Albo mi się wydawało, albo kogoś tam widziałem.
Gdzie? Tam?
Po drugiej stronie.
Ale w tamtym?
Tak.
Dobra, idziemy. Po tej stronie chyba nic nie znajdziemy, także lecimy tam.
Chyba nie.
Nie no dobra, stodoła to na pewno nie była. Patrzcie, to idzie jeszcze tam dalej. A stodoła na pewno by nie była taka wielka.
A, Ziutek, ja sobie tu zaraz nogi połamię.
Ja nie.
To ty tak prowadzisz.
Za chwilę to jeszcze będzie noc i już w ogóle będzie lipa.
Chodźmy na drugą stronę.
To idź pierwszy.
Czemu ja?
No bo to twoja misja.
Co ja robię ze swoim życiem?
Tam w ogóle popatrz. Ambulans. Spalony, rozwalony,
Nie, to auto dostawcze.
No właśnie.
rozkradnięty na części. No nie no, popatrzcie na środek, tam. Macie taki krzyżyk, widzisz?
No, to jest jakieś auto dostawcze.
No nie wiem.
Jeden ciul, co to jest. Idziemy dalej.
To też jest jakaś dziura.
Gdzie kogoś widziałeś?
Tam.
Boże.
No tam w środku!
No to idź i może zamknij mordę.
A po co wy mordę drzecie?
Ondrze.
Weź go fal na łeb.
Nie, ja go zaraz nawalę, ja jeszcze się powstrzymuję. Widział gdzieś kogoś i idzie w drugą stronę.
On jest jakiś podejrzany, patrzcie. Tam jakiś kask.
No właśnie miałam o tym mówić. Dziwne rzeczy się tu dzieją.
Co jest grane?
Co tu jest zbudowane?
Tu jakaś drabina.
Dobra, idziemy nią.
Weź, bo to zaraz sobie połamiesz nogę i będzie.
No ja chyba serio chcę sobie krzywdę zrobić.
Musisz taki dźwięk.
Zamknij się!
Nie no, kim ja idę i gdzie?
Ja już mam wywalone.
No on tu kogoś widział ponoć i co?
On cały czas chodzi, drze mordę, ja mam wywalone, to jest jego misja. Mi to jeden ciul, czy mnie ktoś widzi, czy nie.
A powiesz mi, co to w ogóle może być, to wszystko?
No jakbym wiedziała, to bym ci powiedziała, ale jak już nie wiem, to ci nie powiem.
Się tu boję chodzić. Za debil.
Jesteś chora na głowę?
Ja myślałem, że się szopa wali. Miałem uciekać.
To ja rzuciłam w to tym.
Jej się chyba udziela powoli.
Drewnem rzuciłam.
O Boże.
To fajnie se rzucasz.
Nie no, ja nie wytrzymam tutaj zaraz, naprawdę.
Jak tu był, to już na pewno go nie ma.
A ja się świetnie bawię. No bo nie, bo patrzyłam i nikt nie uciekał stąd.
Może sarna też tutaj była, czy coś.
No może.
Nie wiem, sprawdź.
Ej, a co to jest? Patrzcie. Tutaj są szafki, ale o to się rozchodzi. Czy to jest ta jedna ampułka, której szukaliśmy?
Daj, ja ją wypiję.
Nie wiem. Wiesz.
To wygląda... Weź, to wygląda, jakby ktoś tu naszczał.
Daj, ja wypiję. Powącham najpierw. Daj powąchać.
No nie. <laughs> Ty jesteś jakaś chora.
No daj powąchać, ciutek.
Weź mnie, nie tykaj, zostaw mnie.
Zaraz się rzucę drewnem znowu.
Ty, ale czekajcie.
Ty opętało, czekaj, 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 bo ją opętało, weź ją ogarnij.
Ale daj mi powąchać to.
Nie wiem, czy to można w ogóle dotykać, czy coś.
Czemu mam tu koteczka? Znowu koteczki powracają. To jest zły znak.
A co jeśli to jest rzeczywiście ta jedna ampułka, której szukaliśmy?
No to trzeba powąchać, sprawdzić co to, no.
No ale, a co jak to powąchasz i nie wiem, coś ci się stanie?
No to się stanie.
Trudno, będzie trzeba lecieć dalej.
Nie wylej tego tylko. No, ona się nawet do tego nie dostanie.
No zaraz to rozbiję, to się dostanę.
No właśnie nie rozwal tego, bo to jest ważne. Może to zostawmy.
Nie, ja to otwieram.
Ale po co?
Bo chcę to powąchać.
Siki? Nie pij! No, chora jesteś.
To pachnie jak soczek.
Odłóż to. Dobra, to odstawiamy na bok.
Tu coś jest.
Mamy jeszcze tutaj coś w papierze. Ty, jakaś księga.
Nie wiem, ona se poszła.
Ale jej się coś stało, popatrz.
Chyba ją coś opętało. Jakby się bała.
Ale ty wiedziałeś coś o księdze wcześniej?
Nie?
To ona zaraz wyjdzie i będzie...
Się w łeb dupnij!
Jakaś dziwna się zrobiła. Możesz tutaj przyjść?
Nie mogę akurat.
Dobra, otwieramy to. Popatrz, ile tutaj jest stron.
1874?
No nie wiem, myślałem, że ty się czegoś dowiedziałeś.
No to...
Bo tutaj są tak jakby te eliksiry, które robią antidotum.
Ale patrz, wszędzie masz lokalizację.
To je musimy zamazać, bo ich nie możemy pokazać. Ale tutaj do każdego składnika jest przypisana lokalizacja. Tu mamy Cztery osoby, cztery osoby.
Co jej się dzieje?
I przy każdej osobie są zapisane, tutaj są 3 ampułki, 1, 2 i 5.
Czyli to chyba zależy, każda z osób jest inaczej zatruta i każda potrzebuje innej ilości?
Albo to są osoby, które wiesz, tej na przykład udało się zdobyć 3 i reszty nie. Ta zdobyła jedną, ta dwie i jedna tylko z 4 osób zdobyła wszystkie ampułki.
No to jak wszystkie zdobyła, to co ta tu robi?
No to musi być najwidoczniej ta jedna, co zwinął ją włamywacz w poprzednim filmie. Nie wiem, na razie to może zostawmy. Dalej mamy jakiegoś gościa z lampami. Co ty robisz?
No słucham cię, co mówisz?
Opętało ją.
Dobra, pokazuj dalej. Tutaj mamy, widzisz? Czyli wychodzi na to, że jest rzeczywiście 5. Daje
Się i jedne
antidoton? Czym jest antidoton?
Nie wiem, wiem czym jest antidotum, ale antidotum nie wiem.
Nie wiem, no wygląda dość podobnie. No tylko...
To nie byłam ja.
A co to było?
Czy za to?
Przebieraj się, bo to chyba włamywacz.
Zaraz już nie.
Policjanta!
Dawaj tą koszulkę. Ja pierdzielę, ale się zesrałem. Dobra, przebieraj się szybko i z nim gadać, to jest włamywacz.
Nie mam rękawiczek.
Dobra, to nie wiem, ręce do kieszeni czy coś. Fajnie się przygotował, nie wziął rękawiczek, nie wziął niczego. Maja się tam chyba gdzieś schowała. Włamywacz w ogóle tam wszedł do środka.
Jest git?
Jest git. Dobra, dawaj tą czapkę. Dzisiaj ja jestem policjantem.
Co ja mam zrobić? Mam czarne rękawiczki.
To zakładaj szybko i tam idź.
Co ja mam mu mówić?
Nie wiem, spróbuj wyciągnąć jakieś informacje.
Jak ja potem się od niego uwolnię?
A nie wiem, coś wymyślimy. Dobra, dawaj, leć. Tu zostawiamy koszulkę i czapkę.
W taki sposób psychol wyruszył zdobywać cenne informacje od włamywacza. Wy pewnie zastanawiacie się, kim jestem. Że tak powiem, postaram się podawać wam cenne informacje w tym sezonie. Co stanie się później, niestety nie wiem, ale to przyszłość. Zajmijmy się tym, co jest teraz najważniejsze.
Nie wiem, tak szczerze, nie za wiele zrozumiałem. Byliśmy dość daleko, a tutaj się strasznie dziwnie niesie głos. Ale z tego co wiem, to tutaj na miejscu szukają gdzieś kolejnej ampułki, tak?
Patrz to. Nie wiem, ja też zrozumiałam tak, że on znalazł właśnie jedną i że ma jeszcze inne i tam w tej książce on se to zaznaczył i oni się w ogóle znają i teraz współpracują. To czemu ten policjant, kurde debil, nie wziął od włamywacza tej książki i tej ampułki i nie poszedł?
Nie wiem, ale patrz, idą tam.
Dalej tego szukają.
Ty, a może, bo włamywacz jest w tej masce normalnej. Może ja bym poszła do niego.
Nie, na razie się nie zdradzamy, że tu w ogóle jesteśmy. Nie wiem, mam nadzieję, że on wyciągnie od niego jakieś informacje, a w międzyczasie my możemy iść naokoło.
On się coś drą do siebie.
Coś tam się drą właśnie, patrzcie. Dobrze, że mamy okna skóry tutaj jakieś. Co?
On jest jeszcze jakiś bardziej dziwny.
Co mu się stało?
A ja wiem, co mu się stało.
A o czym wy w ogóle gadaliście, bo ja nic nie słyszałem.
O tych antidotum powiedział, że ta książka jest nic nie warta. Nie wiem, czy słyszeliście, że to tyle co kartki papieru, że można je wyrzucić na śmieci, że antidotum i tak będzie ciężej zrobić. Że jakieś laboratorium będzie trzeba znaleźć.
Nie wiem, on zawsze był przywalony, więc... Dobra, a gdzie jest księga?
Zabrał i...
A ty jesteś debilem i nie zabrałeś mu tego.
Idź chociaż spróbować odbić tą księgę, skoro ona jest nic nie warta. I powiedz, że znalazłeś tutaj tą ampułkę i że możesz się z nim wymienić. Że damy mu ampułkę w zamian za tą księgę.
Ale on ma, myślę, że mi da po prostu tą księgę, bo on nie umie czytać.
To powiedz, że pomożesz mu przeczytać na przykład. Nie wiem, oszukaj go. Bo wychodzi na to, że tutaj jest gdzieś kolejna ampułka ukryta, skoro on chodzi i tego szuka. Czyli on ma jedną, jedna jest gdzieś tutaj i potem zostają pozostałe trzy.
On tu powiedział, że tu już jest ponad tydzień.
No to wątpię, że coś znajdziemy. Ale idź.
Gdzie on jest w ogóle teraz?
No właśnie. Chyba tam gdzieś poszedł do końca. Nie wiem, idź go poszukaj, spróbuj odbić od niego księgę, a my idziemy poszukać tej ampułki. Opa, jak już jest szaro na dworze.
No.
O, idzie, dobra, dobra. O, jest włamywacz. Idą się spotkać, dawaj, kucaj tu. Za tym nas nie powinni widzieć. Nie wiem, ten z księgą chodzi, tego szuka. Mam nadzieję, że policjant odbije od niego księgę.
Ja mam lepszą teorię.
Jaką?
Taką, że tak naprawdę to jest po prostu psychol. I on nie udaje psychola, tylko on udaje policjanta. I oni razem współpracują i chce ten psychol nas jakoś czaisz, o co chodzi.
A nie, to czekaj, ja mam kolejną teorię.
O Boże.
Że oni chcą niby ze sobą współpracować, ale tak naprawdę rywalizują ze sobą o to, żeby zdobyć antidotum i je wypić i wrócić do normalności, czaisz?
No możliwe, ale co nie zmienia faktu, że moim zdaniem to psychol udaje policjanta, a nie policjant psychola.
Chodźcie do środka.
Co masz?
Mamy dobę, inaczej mi powiedział, że mnie znajdzie. Nie powiedział.
I dał ci księgę.
Dał mi księgę, żebym ją rozwiązał. Bo on nic nie rozumie z niej.
Nie wiem, mi cały... Musisz ziewać na misji cały czas? Mi nie daje spokoju to auto, które jest na środku. Za bardzo się wyróżnia. Czemu spośród jakichś ruin z tej strony i ruin z tej strony, w których jesteśmy, jest białe auto, które nie wiem w sumie do czego służyło wcześniej, ale możemy iść je sprawdzić.
Jest białe auto.
To chodźmy.
Jednak, aby zmniejszyć ryzyko zauważenia Mila i Mai przez włamywacza, ustalili oni, że pójdzie tam policjant. Ale jak to się skończyło?
Dawaj, chodź tam podejdziemy, bo może być tak, że on znajdzie tą ampułkę, a nam nawet o tym nie powie, jeśli jemu też zależy na tym antidotum.
Chodź.
Ja już nie wiem, z kim my możemy trzymać, a z kim nie.
Chodź no. No na pewno nie z nim.
Dawaj szybko.
Kurna, jasno. Jasno widzę, znaleźliśmy.
O!
Krok bliżej do antidotum. Krok bliżej! A co oni robią?
No!
Co oni robią? Co oni robią?
Ja nie wiem. Tyle biegania, to jest tragedia po prostu.
Ale mamy książkę. Kij w tego psychola.
Wszedłem jeszcze w największe błoto. Uff, jeszcze bieganie po tych dziurach, po tym wszystkim. Dobrze, że nikt sobie nie skręcił kostki, nie wiem, nie złamał nogi.
No, to jest chyba największy plus dzisiejszego dnia. A największy minus to to, że włamywacz o nas wie.
Niby o nas wie, ale mamy księgę, z której możemy coś wywnioskować. Teraz musimy tylko jakoś wrócić. Ja już nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę. Może w tej księdze dowiemy się czegoś więcej, czegoś sensownego w końcu.
No, ta księga to jest tak naprawdę nasz jedyny ratunek.
Mam nadzieję, że my się tutaj nigdzie nie zakopiemy, bo musimy nawrócić w drugą stronę.
No, ale to mi w ogóle tak nie pasuje, bo ten policjant, czy psychol, czy już kij wie, kto to jest, to on mówił, że udało mu się wyciągnąć jakieś informacje, ale nie mówił nigdy od kogo. A teraz się okazuje, tak jakby on się kurde przyjaźnił z włamywaczem. Włamywacz jak znalazł tę ampułkę, to powiedział, że mamy to, jesteśmy krok bliżej. To tak jakby oni cały czas razem sobie pracowali.
Podejrzewam też, że wiesz, że antidotum to raczej powinno być dla jednej osoby.
No tak, ale wiesz, to są
Ej, patrz! Czemu on tu biegnie?
No nie, już myślałam, że będziemy mieć go z głowy.
Jedź, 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 jedź!
Co jest? Nie drzyj mordy!
Ty! Jedź! Jedź!